Cześć Falubazy, tu Andrzej Lebiediew. Nie było innej opcji. 19. Lokomotiv Daugavpils. Stres. Daugavpils. Super. Puh. Czy mogę dwóch? Greg Hancock, Grigori Laguta. Mistrz Europy. Mistrz świata. Waleczność. Jak każdy, uciekać. Przy bandzie. To jest licznik całej mojej rodziny, nie? Tam jest założone moje dzieci, żona, mama, siostry, brat. Ostatnia cyferka każdego roku urodzenia jest liczona razem i wychodzi 29. Także jazda z numerem 29 jest jazda z całą moją rodziną.
Karnety na sezon 2026 w sprzedaży. Kup już teraz na www.biletynafalubaz.pl.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.